Mamy ogromną przyjemność powitać Państwa na wyjątkowej gali, wielkiej gali trzydzieści lat Wolności Rzeczypospolitej Polskiej.
Szanowni Państwo, o oficjalne otwarcie uroczystości prosimy gospodarza dzisiejszego wieczoru, prezesa Ogólnopolskiej Federacji Przedsiębiorców i Pracodawców Przedsiębiorcy kropka p l, pana Roberta Składowskiego.
Wybory czwartego czerwca sprawiły, że ja, sprawiły, że ja dwadzieścia lat temu mogłem założyć firmę. Musimy pamiętać i musimy całemu światu mówić, że nowa Europa zaczęła się czwartego czerwca w Polsce.
Bo bilans tego, co polscy przedsiębiorcy wzięli, ale przede wszystkim tego, co dali, jest zdecydowanie na korzyść tego, co Państwo dajecie każdego dnia. Bo ileż wzrósł nasz dobrobyt, nasze P K B, nasz potencjał i stało się to nie samo. To konkretni ludzie potrafili to zrobić.
Sama gala zorganizowana jest przepięknie. Jestem pierwszy raz na tej gali i nie myślałam, że tak pięknie będzie zorganizowana, że tylu wspaniałych ludzi będę mogła spotkać, porozmawiać, wymienić doświadczenia. Jestem bardzo zadowolona, że tu przyjechałam. Dziękuję bardzo.
Jest to dla nas zaszczyt móc zdobyć tak dwie prestiżowe, prestiżowe nagrody. trzydzieści lat temu nasz ojciec zaczął budować, budować naszą firmę. Jest nam niezmiernie miło, że możemy po trzydziestu latach działalności nadal kontynuować, zdobywając przy tym tak prestiżowe nagrody.